Jubileuszowy, bo już dziesiąty piknik z książką odbył się w tym roku przed budynkiem starej elektrowni. Tradycyjne ostrowskie święto literatury jest celebracją kultury czytania i okazją do spędzenia miłego czasu na świeżym powietrzu.
Niestety w tamtym roku piknik nie mógł odbyć się z wiadomych przyczyn, z przyczyn pandemicznych. Natomiast w tym roku tym bardziej chcieliśmy, aby ta dziesiąta edycja pikniku odbyła się. No i oczywiście nasze zamierzenia i cele się zrealizowały. Mieliśmy wspaniałą imprezę, przybyli nasi czytelnicy, którzy, można powiedzieć, byli spragnieni tego typu inicjatyw.
Miejska Biblioteka Publiczna w Ostrowi Mazowieckiej jak co roku zadbała, by każdy tego dnia mógł znaleźć coś dla siebie.
Oczywiście w związku z tym, że był to piknik z książką, to był kiermasz książek, można było kupić książki, ale również była promocja książki wydanej przez Miejską Bibliotekę. Były również atrakcje dla dzieci. Przygotowaliśmy przede wszystkim pokaz zajęć z fotonami. Prowadzimy właśnie teraz takie zajęcia dla dzieci w dwóch grupach. Pierwsza grupa to są dzieci do lat siedmiu, czyli pięć siedem, a druga grupa do lat dziewięciu. I właśnie podczas pikniku można było zobaczyć, jak tego typu zajęcia z robotyki wyglądają w Miejskiej Bibliotece. Była biblioteczna fotobudka, były bańki, wiele atrakcji, można było wspólnie spędzić czas.
Nieodłącznym elementem ostrowskich pikników z książką są spektakle dla dzieci. Teatr Urwis wystawił przedstawienie zatytułowane Bajeczna Księga, opowiadające o chłopcu, który dzięki książce przenosi się w niezwykły świat fantazji. Podczas pikniku nagrodzono także laureatów konkursów organizowanych niedawno przez Miejską Bibliotekę Publiczną. Upominki otrzymali laureaci cyklicznego przeglądu Czytanie jest modne, które w tym roku odbyło się w formie zdalnej. A o tym, które prezentacje były najlepsze, zdecydowali mieszkańcy przez głosowanie na Facebooku biblioteki. W związku z ogłoszeniem roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego rokiem Stanisława Lema, ostrowianie czytali właśnie jego dzieła. W ramach Tygodnia Bibliotek Książnica zaprosiła czytelników do udziału w grze mobilnej Uwolnij Bibliotekarza, a wśród wszystkich uczestników zabawy rozlosowano nagrody. Tradycyjnie też na pikniku wyróżniono najaktywniejszych czytelników. Czerwcową imprezę zakończyło spotkanie z profesorem Adamem Czesławem Dobrońskim, promujące książkę Ziemia Ostrowska do tysiąc dziewięćset czternastego roku.
Książka jest o Ostrowie, ale nie tylko o Ostrowie. Tytuł rzeczywiście odpowiada treści: Ziemia Ostrowska. I to jest tak trochę, pochwalę się, sprytnie pomyślane, bo jak historycy wiedzą, nie było takiej ziemi.
W sensie granic, w sensie jakichś władz, ale taką ziemię można sobie wyobrazić i ona jest taką duchową <laughs> ziemią ostrowską, czyli staram się ująć wszystkie te tereny, które do Ostrowi ciążyły. Ten pierwszy powiat ostrowski w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku to był duży powiat. Także jest i Czyżew, jest i Długosiodło, jest i Brańszczyk, jest Poręba, bo wtedy taka gmina istniała. No, to jest piękna ziemia ostrowska.
Publikacja wydana została przez Ostrowską Bibliotekę, a dokładniej mówiąc przez powołany w ubiegłym roku w strukturach Książnicy Ośrodek Edukacji Regionalnej, którego celem jest gromadzenie i udostępnianie informacji dotyczących regionu.
I właśnie książka ta jest takim pierwszym zadaniem, które wpisało się doskonale, myślę, w działalność tego ośrodka, ponieważ książka właśnie dotyczy naszego dziedzictwa lokalnego.
Nowa książka jest niejako uzupełnieniem innej publikacji autorstwa profesora Dobrońskiego z dwa tysiące siódmego roku, zatytułowanej Dzieje Ostrowi Mazowieckiej do tysiąc dziewięćset czternastego roku. Pierwsza książka bardziej skupiała się na samym mieście, a w nowej więcej jest o całym powiecie.
Nasza ziemia jest o tyle ciekawa, że ona składa się z trzech części i każda ma swoje jakby barwę. Jest ta barwa zielona, czyli wiadomo, gminy puszczańskie, Puszcza Biała, jesteśmy z niej dumni. Jest właśnie ta część drobnoszlachecka. Ja ich nazywam asanami, bo oni tak sami, sami o sobie tak mówili, asani. Nie jacyś tam magnaci, to nie była jakaś wielka szlachta. Biedowali wielokrotnie, ale mieli swój honor, <laughs> swoją dumę, swoją tradycję. I tych asanów cały ten północno-wschodni zwłaszcza część. Zaręby, Andrzejewo, Boguty, dawny Czyżew. No i wreszcie jest ta trzecia część, u nas najsłabiej reprezentowana, to są chłopi i majątki. Nie jakieś duże majątki, to zwłaszcza jest tutaj część gminy Komorowskiej, Wąsewo, w Luboty, bardziej ta. Ale dzięki temu, że jest takie zróżnicowanie, to można było przedstawić szeroki przekrój. No bo jeszcze jest poza tym miasto, to są mieszczanie z kolei, jest trochę przemysłu, są różne nacje.
W książce znajdziemy wiele artykułów wyciągniętych ze starej prasy. Dzięki temu czytelnik może poznać codzienne życie dawnych mieszkańców ziemi ostrowskiej i poznać konkretnych ludzi, zarówno zasłużonych liderów społeczności, jak i zupełnie przypadkowych Małkinian, Nurzan, Zarębian czy Szulborzan i oczywiście Ostrowian.
Ostrów no, miała swoją odrębność na pewno. W guberni łomżyńskiej, bo był to czas, kiedy była gubernia łomżyńska, to Ostrów była Drugą taką stolicą, taką trochę podstolicą guberni. Konkurowała z Ostrołęką, zyskując przewagę, miała lepsze parametry jak Ostrołęka. Wyszków to była wtedy jeszcze mała mieścina, więc Ostrów mogła czuć się potężnym <laughs> miastem, drugim miastem takim wicegubernialnym, tak bym powiedział, i oddziaływała w związku z tym na dużą część guberni łomżyńskiej.
Biblioteka wraz z profesorem Dobrońskim już przygotowują kolejną książkę poświęconą historii Ostrowi Mazowieckiej i okolic.
No, mamy takie plany, mam nadzieję, że się one zrealizują. Już rozmawiałam z panem profesorem. Kwerenda prasowa, która jest częścią tej publikacji, już powstała praktycznie, więc pan profesor powiedział, że zabiera się do pisania i mamy nadzieję, że no, może w tym albo w przyszłym roku ukaże się kolejny tom dotyczący, dotyczący dwudziestolecia międzywojennego na ziemi ostrowskiej.
Jeśli ktoś nie mógł uczestniczyć w spotkaniu autorskim, a chciałby przeczytać książkę Ziemia Ostrowska do tysiąc dziewięćset czternastego roku, to może ją dostać w Ostrowskiej Bibliotece, wypożyczyć bądź kupić własny egzemplarz.